Na gali Cave MMA w Grodzisku Mazowieckim, a z nami niespodziewany specjalny gość na dzisiejszej gali, Dawid Ambro Ambroziak, cześć.
Cześć, witam serdecznie.
W jakim charakterze dzisiaj na tym wydarzeniu?
Dzisiaj w charakterze gościa przyjechałem poczuć ten klimat gali, ponieważ samo za chwilę się bije, więc bardzo chętnie przyjeżdżam na takie wydarzenia.
Wiem, że jeszcze dopiero przyjechałeś, tak nie miałeś okazji żadnej walki zobaczyć, ale czy dla jakiegoś konkretnego zawodnika tutaj przyjechałeś, czy czysto prywatnie sobie podpatrzeć różne techniki przed swoją walką w Toruniu?
Przyjechałem poczuć ten klimat, lubię tą adrenalinkę, lubię tą wrzawę na trybunach, więc przyjechałem, ale walczy tutaj kilku moich kolegów, więc przyjechałem również ich dopingować.
Mhm. Z tego co pamiętam, miałeś walczyć przy okazji gali Prime 5, tylko z powodu właśnie jakiejś delikatnej kontrowersji ta walka się nie odbyła. Czy możesz przypomnieć naszym widzom dlaczego?
No, z walki wycofał się Sasza, z którym byłem zestawiony. No i niestety do tego pojedynku nie doszło, nie znaleźli mi rywala w zastępstwie i będę walczył na szóstce.
Mhm. No właśnie, na szóstce Hellboy. Kim jest dokładnie twój rywal i czy podpatrujesz jakoś jego treningi?
Wiesz, nie zwracam na niego zbytnio uwagi, raczej skupiam się na swoich treningach, przygotowuję się jak na mistrza świata, aczkolwiek wiem, że Hellboy raczej wyzwaniem sportowym dla mnie nie będzie.
Mhm. I od kiedy jesteś w tym sztosie treningowym?
Wczoraj.
Od wczoraj, okej.
Bo wczoraj się dowiedziałem, że się bijemy.
Mhm.
Nie, ja w treningu jestem cały czas, a w sztos treningowy dopiero tak naprawdę wejdę teraz w takie bardzo ciężkie treningi, aczkolwiek cały czas byłem w gazie.
Mhm. I jaki masz plan na te treningowe przygotowania? Czy wyjeżdżasz na jakiś obóz motoryczno-przygotowawczy, czy będziesz robił treningi na siłowni, a może stricte techniczne pod MMA?
Nie, już mało czasu zostało, więc tak naprawdę teraz okres sparingowy,
Mhm.
kondycja, zrobienie kondycji i tak naprawdę na koniec szybkość i to cały okres przygotowawczy.
No właśnie, o ile dobrze pamiętam, 1 kwietnia w Prima Aprilis była ostatnia gala, ostatnia edycja gali Underground Boxing Night. No mieliśmy wspaniałych zawodników również z federacji, takich jak na przykład Gromda Fight Club. Powiedz, kiedy kolejna edycja się odbędzie i czy coś już na ten temat wiadomo?
Już dzisiaj mogę zaprosić serdecznie 2 grudnia na kolejną edycję Underground Boxing Night. Gala będzie jeszcze większa, jeszcze lepsza, jeszcze zrobiona no, z większą pompą, więc serdecznie zapraszam 2 grudnia, Osir Bemowo.
Czy jakieś głośne nazwisko na tej gali się szykuje?
Karta walki jeszcze jest dogrywana, więc jeszcze nie będę dzisiaj o tym mówił, ale tak, mamy zaplanowane kilka ciekawych nazwisk.
Mhm. A ty myślałeś kiedyś, żeby zawalczyć na własnej gali Underground Boxing Night?
Jest taki pomysł, jeszcze nie teraz, ale pewnie na którejś z gal tak się zdarzy.
Mhm. Dużo się teraz troszeczkę zmienia temat na organizację KSW. Mamed Chalidow, na pewno znasz legendę organizacji, powiedział, że stoczyłby chętnie walkę bokserską i potencjalni kibice, fani zestawiają go z Tomaszem Adamkiem. Jak ty byś typował to starcie?
Ciężko typować właśnie takie starcie zawodnika MMA z bokserem albo boksera z zawodnikiem MMA.
Mhm.
Myślę, że mocno wyrównane to starcie. Mamed ma tą czutkę, Jest dobry w stójce, więc tą stójkę ma taką mocną, silną. Więc ciekawe, ciekawe bardzo zestawienie. Ciężko wytypować tutaj zwycięzcę. Ciężko powiedzieć, nie stawiałbym tego.
Czyli 50 na 50, jakbyś miał tak podsumować to meritum.
Tak, dokładnie. Zresztą ja sam mam bardzo chrapkę na boksera, chociażby Jackiewicza. I o tej walce było mówione wcześniej, jeszcze przed Hellboyem, więc mam nadzieję, że również ja będę mógł się zmierzyć z bardzo dobrym bokserem, z mistrzem świata, mistrzem Europy.
A on chyba teraz walczy na Prime, na szóstce.
Tak.
Tak.
Z Szulim walczy teraz, w boksie, w MMA nie walczy, no bo nie może jeszcze.
Mhm. A była jakaś propozycja na początku może, żebyś ty się z Rafałem Jackiewiczem jakoś starł w oktagonie Prima?
Tak, była. Była taka propozycja, ale to była walka, proponowana walka w MMA, ona miałaby sens.
Mhm.
W boksie, no nie wiem, czy by było to, jest dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem, więc raczej wolałbym nie podejmować takiej walki, wolałbym podjąć ją w MMA, by była ona ciekawsza dla widza i by ciężej było wytypować zwycięzcę.
Mhm. A jakbyś się określił na chwilę obecną, bo dużo freak fighterów, którzy trenują już na przykład od 2018 roku, od kiedy powstała Federacja Fame, no 5 lat najlepszych przygotowań, również na przykład w takich klubach jak American Top Team, prawda, gdzie trenuje między innymi teraz Mateusz Gamrot, przygotowując się do swojej jutrzejszej walki na Ultimate Fight Championship. Czy ty się czujesz na chwilę obecną bardziej sportowcem czy freakiem?
Wiesz co, nazywają nas freakami od samego początku i taka łatka już jest przyklejona, ponieważ byłem od pierwszej gali Fejmu, więc jakie moje umiejętności by nie były wysokie, to ta łatka Freak Fightera i tej osoby, która występuje we Freak Fightach, w Prime, w Fejmie, ona już zawsze będzie. Myślę, że ciężko będzie ją odkleić, aczkolwiek umiejętności nasze wzrastają, tak jak powiedziałeś, to już jest 5 lat ciężkich treningów, tak naprawdę można powiedzieć, że my już jesteśmy zawodowcami. Mamy z tego pieniądze, podchodzimy do tego na poważnie, więc można nas nazwać w tym momencie zawodowymi freak fighterami.
Mhm. I który klub jest najlepszy, jeśli chodzi o przygotowania stricte na przykład do takiego pojedynku na gali Prime 6 Premium?
Jest ciężko powiedzieć, który klub jest najlepszy. Każdy powie, że jego klub.
Mhm.
No ja trenuję w klubie WCA, więc powiem, że najlepszy jest klub WCA, inni trenują w Uniku i powiedzą, że Unik. Tam, gdzie trenujemy, na pewno tam będziemy uważać, że to jest najlepszy klub, ponieważ go wybraliśmy.
Mhm. A jakieś sesje sparingowe z Alanem Kwiecińskim udało się zrobić? Bo wiem, że on też do WCA przychodzi i się tam pojawił.
Tak, z Alanem cały czas trenujemy, na treningi chodzimy, więc cały czas ze sobą się spotykamy, cały czas ze sobą sparujemy.
Cały czas.
Na pewno słyszałeś, że Alan Kwieciński bierze udział w nowym projekcie Move Federation. To jest taka troszeczkę freakowa piłka nożna. Wczoraj mieli konferencję. Jak ty oceniasz umiejętności Alana? No bo znamy go z pojedynków w oktagonie, ale w piłce nożnej przyznam, że jestem ciekawy takiej osoby jak Alan Kwieciński.
Nie wiem, nie grałem z nim w piłkę, więc nie mogę ocenić jego umiejętności. Zobaczymy, sam będę oglądał, bo jestem ciekaw.
Mhm. A ty jakby padła propozycja na przykład ze strony Move już po twojej walce w Prime, po wygaśnięciu kontraktu, żebyś wziął udział w czymś takim, chciałbyś się przerzucić może jednorazowo na piłkę nożną?
Jasne, bardzo chętnie, jakieś grałem w piłkę w klubie, więc liznąłem tej piłki, coś tam, coś nie coś potrafię, więc bardzo chętnie.
A oglądałeś może ostatni mecz z Albanią?
Nie, całe szczęście.
<laughs> A z Wyspami Owczymi?
Nie oglądałem. Akurat nie oglądałem naszych ostatnich występów. Reprezentacji, nie federacji.
Może dobrze, że my właśnie jeździmy na tę galę MMA, bo chłopaki, no mówiąc krótko, nie popisali się ostatnio na boisku.
No, doszła do mnie ta informacja, mimo tego, że nie oglądałem tego meczu.
A to może siatkówkę oglądałeś?
Siatkówkę widziałem, tak.
Mhm.
Siatkówkę widziałem, kibicowałem, wiedziałem, że wygrają.
Mhm. A tak według ciebie z czego to wynika, że jednak największy marketing nałożony jest na piłkę nożną, może w chwili obecnej też na galę MMA, no ale pomimo tego, że na galach MMA to jest bardzo widowiskowe, na piłce nożnej nie mamy żadnych wyników, a na siatkówce, gdzie nie ma takich nakładów finansowych, marketingowych, no tak naprawdę jest największy sukces, największe zwycięstwo, można powiedzieć, że sport narodowy Polaków.
Wiesz, piłka nożna jest najpopularniejszym sportem na świecie.
Mhm.
Dlatego, właśnie pewnie dlatego. Znam się prywatnie z Kamilem Bortniczukiem, ministrem sportu. Myślę, że porozmawiam o tym z nim, żeby tutaj jednak większe pieniądze położyć na siatkówkę, skoro mamy tak duże osiągnięcia.
Mhm. Martin Lewandowski w jednym z wywiadów dla nas wspominał, że on organizuje takie zawody jak MMA Polska, na pewno słyszałeś, kojarzysz i celem tych zawodów jest nie tylko kształcenie młodych talentów w MMA, ale także wprowadzenie MMA do grona sportów olimpijskich. Czy ty się z tym zgadzasz, że właśnie MMA powinno być sportem olimpijskim, jak szermierka, czy rzut młotem, rzut dyskiem, no sporty tak naprawdę, które znamy już od pokoleń, od czasów starożytnej Grecji.
Myślę, że MMA jest na tyle młodym, świeżym sportem, że ciężko będzie, żeby weszło do tej grupy sportu, więc aczkolwiek osobiście, no jasne, chciałbym.
Mhm. Dobra, no to może jakieś pozdrowienia na koniec, zachęcenie na najbliższą galę Underground Boxing.
Tak, bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Pamiętajcie, 2 grudnia, sprzedaż pay-per-view ruszy miesiąc przed galą. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dziękuję bardzo.
Chyba tyle ode mnie. Dawid Ambro Ambroziak był z nami, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.